Wszystkich tam rozpierdala.
Max Wiewiórka kontra Darek.
<laughs> Ojej.
Darek!
A wagowo jak? Darek jakiś taki kurwa.
Dar jest nabity, co?
Ale nie, Daro, ty jesteś, myślę, że na środkach
No.
Ej.
anabolicznych.
Tylko nie, bo...
<laughs> Pamiętajcie, panowie, że macie waleczkę.
<laughs> A.
Tak, spokojnie.
Ej, ale masz dobre ruchy, Darek, ty.
O!
No.
Ej, ej.
Ej.
Kurwa.
Ej, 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 spokojnie. Złapali.
Ja puszczam.
Kurwa, nie.
Ja puściłem, ja puściłem.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Dobra, siadajcie.
Ja pierdzielę.
Siadajcie.
Wydaje mi się, że przerost formy na Nie no, pomiędzy Maxem i Darkiem jest taka, wiecie.
Sparring sobie
To jest coś innego, ale sparring moglibyście sobie zajebać.
Tak.
No już miałem podwójnego underhooka, więc po zawodach by było.
Ale przecież Darek już suplesa to robi.
Dobrze.
Dobra, to co? To teraz trzymamy kciuki, słuchajcie, za Real Madryt.
Miałem podwójnego underhooka.
Real